Why not bargain with the I S A? I mean, lure them towards us, promise them whatever, and when they're close, all in one place, then we kill them. Shut the fuck up!
Killzone trzy to jedna z najnudniejszych gier F P S, w jakie kiedykolwiek grałem. Wszystko w niej wydaje się być efektem pracy bandy facetów w garniturach, których głównym zawodem jest śledzenie tabelek oraz wykresów, wskazujących, co w danej chwili jest trendy i czego chcą amerykańscy gracze. Te osoby następnie bez żadnego pomyślunku, wyobraźni czy doświadczenia w projektowaniu gier skleciły Killzona trzy. Szczerze, to już podobne odczucia miałem względem drugiej części tej serii, ale tamta gra ma przewagę bycia pierwszą, a co za tym idzie, można jej więcej wybaczyć. Zresztą promienie dobrego designu są w niej obecne. Poza tym oba te tytuły są niemal identyczne, ale chodzi o to, że sequel powinien być lepszy, większy i przynajmniej jakoś wyróżniać się na tle poprzednika. Tymczasem otrzymujemy dokładnie takie samo strzelanie. Tym razem możemy nosić dwie duże bronie jednocześnie, co sprawia, że jeszcze bardziej zawiewa sztampą i leniwym designem. Poprzednio, mogąc nosić tylko jedną giwerę w danej chwili, musieliśmy wybierać coś na dalekie dystanse, krótkie, czy może jakiś uniwersalny karabin szturmowy. Oczywiście broń było można zmieniać na dowolną znalezioną, ale nie zawsze od razu była taka możliwość. Dwie bronie jednocześnie oznaczają, że będziemy mieli snajperkę i chociażby pistolet maszynowy, będąc maszyną do zabijania w każdej sytuacji. Co gorsza, skrzynie, z których możemy do woli pobierać amunicję oraz granaty, są tak gęsto rozsiane, że praktycznie mamy nieograniczony zapas wszystkiego. Często szybciej jest podbiec do skrzynki, co automatycznie przeładowuje wszystkie nasze bronie, niż robić to w klasyczny sposób. Po co w ogóle wprowadzać iluzję ograniczonej amunicji? Mogli po prostu dać nam nieograniczone magazynki i wsio. Szczerze, to nawet dokładnie tak zrobili, ale tylko do niektórych broni. Dodajmy do tego nieograniczone zdrowie, bo oczywiście będziemy się błyskawicznie leczyć, kucając za kartonami, ssąc kciuk. I co to jest za strzelanka? Co to w ogóle jest za gra, która nie stawia przed nami najmniejszego nawet wyzwania? Jasne, w trzecim Killzone możemy i będziemy ginąć często i gęsto, ale to nie przez wzgląd na to, że to jest trudne, tylko na to, że błyskawicznie wyczerpuje wszelkie pokłady naszej cierpliwości. Gry operujące na systemie samoregenerującego się zdrowia mają z automatu zerowy poziom trudności. Każdy je przejdzie. Ty, twoja siostra, twój ojciec, dziadek, a nawet odpowiednio przeszkolony szympans. Te gry testują jednak cierpliwość. Jak długo będzie ci się chciało siedzieć za niezniszczalnym kartonem, strzelając do kucających za swoimi kartonami wrogów? Mi niezbyt długo. Temu też najczęściej szarżuję na pozycję wroga, co albo się uda i zaoszczędzi cenne minuty mego życia, albo wywali ekran wczytywania.
Ale nawet jeśli zawalimy, to i tak Killzone trzy nas za to nie ukarze, bo nasi towarzysze znają magię Cthulhu, za pomocą której przywrócą nas do życia. I nawet nie próbujcie mi wmówić, że to nie jest magia mrocznych bogów, a technologia, bo gdyby tak było, to armia E S A byłaby niepowstrzymana, a te cioty poza kluczowymi postaciami giną, jakby to było ich hobby. Czasem tylko faktycznie trzeba będzie wczytać checkpoint, które są tak gęste, że w najgorszym wypadku powtórzymy ostatnie czterdzieści pięć sekund. A to dlatego, że albo nie będzie z nami ziomka władającego magią, albo stojąc on nad naszymi zwłokami stwierdzi, że jesteśmy za daleko i nie da rady do nas dobiec. Wielka to szkoda, bo samo strzelanie jest bardzo przyjemne i zapewniło mi odpowiednią dawkę frajdy do przebrnięcia przez tą grę. Odgłosy wystrzałów miło dudnią, robiąc użytek z subwoofera, a w ich akompaniamencie nieustannie słyszymy krzyki Helghastów. Temu szkoda, że zawsze przyklejają się oni do swoich kartonów i musimy wyczekiwać na ten magiczny moment, w którym na chwilkę się za niego wychylą. Przez co każda wymiana ognia przez całą grę jest identyczna do poprzedniej, bez najmniejszego nawet urozmaicenia. Przestań się chować, bo wyjdę zza kartona. A wyjdź, kurwa. A wyjdę. Ale ty pierwszy. Okej, jest jedno fajne odstępstwo od schematu. W pewnym momencie otrzymujemy broń, która jest w stanie zabijać wrogów, nawet gdy ci są schowani za swoimi kartonami. I to jest świetne. Przez tą krótką chwilę czułem się, jakbym grał w prawdziwą strzelankę. Poza tym, co również jest sporą zaletą, gra regularnie przerywa tą parszywą nudę sekcjami w pojazdach. Raz pochodzimy sobie w mechu, kiedy indziej pojeździmy wozem opancerzonym, później polatamy myśliwcem w kosmosie. Ale te poziomy są dość krótkie, przez co dość szybko wrócimy do identycznych poziomów zaprojektowanych tak, by nawet niewidomy mógł je ukończyć. Ogromna większość z nich to szeroki na kilka metrów tunel, ścieżka czy droga pełna przeszkód sięgających do pasa, z lekkimi zakrętami w lewo czy prawo, bo przecież trzeba gracza pociągnąć za rączkę, by ten nie zabłądził, szukając czegoś ciekawego. Możecie mi w tej chwili zarzucić, że jestem negatywnie nastawiony do tej gry, bo jestem! Ograłem wiele pierwszoosobowych strzelanek tego typu i nawet jeśli za nimi nie przepadam, to często bawiłem się całkiem nieźle i bardzo rzadko żałowałem czasu spędzonego przy nich. Tylko takie gry, jak chociażby Modern Warfare, sprawiają chociaż iluzję bardziej otwartych poziomów, w których możemy czasem zejść ze skrzętnie zaprojektowanej, ciasnej dróżki, poszukać czegoś i przede wszystkim starają się zaciekawić gracza światem i fabułą. Nieważne, jak sztampowa miałaby być, ale się starają. O świecie Killzona mogę powiedzieć wiele, ale zdecydowanie nie jest on nieciekawy. Jasne, mamy specjalnie dla tępych Amerykanów wyróżnionych, dobrych i złych. Dobrzy to oczywiście waleczni i zróżnicowani etnicznie wojownicy U S A. Znaczy się I S A, bo jedna literka robi ogromną różnicę, a ci źli to kosmiczni naziści. Podoba mi się stylistyka tej gry, przedstawiona technologia i nawet w tych nielicznych misjach dziwny, obcy świat Helghastów.
Do cholery, lubię pierwszego Killzona oraz Najemnika na Vita. Te gry mają może nie najciekawsze, ale wystarczające postaci, wątki i fabułę. Z kolei zarówno dwójka, jak i trójka pod tym względem nie reprezentują sobą żadnego poziomu. W Killzone dwa wręcz mam wrażenie, że to my jesteśmy tymi złymi z bombami atomowymi. To my atakujemy Helghastów, którzy zostali zresztą potężnie wyruchani przez Wektan. To przecież oni zostali pierwotnie zaatakowani, wyrzuceni z własnej planety oraz przetransportowani na inną z trującą atmosferą. I to te zdarzenia są powodem ich agresji w pierwszym Killzone. Mimo usilnych starań ograniczonego umysłowo projektanta drugiego Killzona, to my jesteśmy w tej grze siłą zła. Całe szczęście lub też nie. W trójce zastąpił go jego nieco bardziej ogarnięty kolega i wykreował on postać Sztala, którego jedynymi cechami charakterystycznymi jest to, że wygląda jak stuprocentowy nazista i jest totalnie komicznie, wręcz jak z kreskówki dla dzieci zły.
Revenge! And the death of his killers!
Dzięki temu zresztą jest to jedyna pamiętna postać z całej gry. Reszta bowiem to pozbawione jakiejkolwiek charakteryzacji skorupki. W pełni szczerze, poza nimi jedynymi postaciami, które zapamiętałem z całego Killzone trzy, to Ricardo, gdyż jest popapranym psychopatą, który w dwójce mordował zarówno sprzymierzeńców, jak i nieuzbrojonych więźniów wojennych i pod tym względem nic się w nim nie zmieniło. Oraz jedyną kobietę w całej naszej armii, a to tylko dlatego, że ma cycki. To jest jej jedyna cecha charakterystyczna. Ma cycki. Nie pamiętam nawet jej imienia, pomimo tego, że regularnie pojawiała się w cutscenkach. Już wkładając grę do napędu konsoli obudziła się we mnie niechęć do I S A, po stronie których walczymy w całej tej serii. Wolałbym wcielić się w Helghasta i gra zaczyna się pozwalając nam dokładnie na to. Super! Szkoda, że po chwili okazuje się, iż to nasz niejaki bohater poprzedniego Killzona i jego kolega psychopata. Zobaczcie, jacy z nich kretyni. Stojąc naprzeciw wroga zdejmują z głowy hełmy, co to łatwiej byłoby ich zabić. Co za obrzydliwe ameby! Fabularnie trzeci Killzone wkracza na wyżyny tanich bajek dla dzieci wczesnych lat dziewięćdziesiątych. Sztal jest zły i chce zniszczyć ziemię. Nawet szkieletor z He-Mana powiedziałby...
Gościu, ogarnij się.
Tyle narzekania, a technicznie mamy tutaj przecież grę niezwykle imponującą. W jakiś sposób wygląda ona jeszcze lepiej od swego poprzednika, a przy tym działa bardzo stabilnie. Przez cały czas przy niej spędzony nie zaznałem większego spadku płynności. Wielka szkoda, że ogromna wiedza techniczna studia Guerrilla nie została lepiej spożytkowana. No cóż, jedyny problem, jaki mam z wizualiami, to bardzo niski field of view. Na oko na poziomie sześćdziesięciu. Przez to jesteśmy całkowicie pozbawieni wizji peryferyjnej. U części osób może to wręcz wywołać chorobę lokomocyjną. Ja jednak takiego problemu nie miałem. No, z małym wyjątkiem. Killzone trzy wspiera kontrolery ruchu. Chętnie więc odkurzyłem swój zestawik, bo nieczęsto mam ku temu okazję. Przyznam, że gra się w ten sposób bardzo przyjemnie, a zwłaszcza celowanie korzysta na zwiększonej precyzji. Niestety, podczas korzystania z pełnego zestawu dość szybko dorwał mnie ból głowy. Gdy usiadłem trzymając jedynie dildosa z pilotem, było w porządku, ale to już nie daje takiej frajdy.
Killzone trzy jestem w stanie polecić tylko dwóm typom ludzi. Amerykańskim redneckom masturbującym się do własnej flagi, którzy cieszyć się będą z tego, że jako kosmiczny żołnierz U S A zabijają kosmicznych nazistów, oraz osobom nie lubiącym pierwszoosobowych strzelanek. Tak, Killzone trzy to jeden z najlepszych F P S-ów dla ludzi nie lubiących F P S-ów. Jesteśmy w nim niezniszczalni, nie musimy gromadzić zasobów, eksplorować poziomów, szukać sekretów, a gameplay polega głównie na kucaniu za przeszkodą i czekaniu. Nie jestem w stanie zrozumieć, jak ta gra mogła uczciwie zebrać średnią ocen osiem na dziesięć, ale powiedziawszy to wszystko, Killzone trzy w mojej opinii nie jest kiepską grą. Jest piękną, dopracowaną i technicznie kompetentną strzelanką swoich czasów. Problem w tym, że ubiegła generacja nie była najlepszym czasem dla tego gatunku gier, a Guerilla Games w swoim produkcie zawarła wszystko to, co najbardziej pospolite przy minimalnym użyciu własnej wyobraźni oraz zwykłej logiki. A wystarczyło przy użyciu tej technologii i wiedzy wzorować się na pierwszej części w serii. Mieliśmy tam bardziej otwarte, większe poziomy, każdy zaprojektowany tak, by wykorzystać specjalności wybranej postaci. Nacisk nie był położony na bobrowaniu za przeszkodami, lecz na dynamicznej wymianie ognia, podczas której nie należało tracić mobilności. Jasne, tam też fabuła nie była wybitna, a postaci pamiętne, ale ja do dzisiaj doskonale pamiętam Tchakę, Lugera i Templariusza oraz Ricardo, który nie był jeszcze skończonym psycholem. Ja nawet od takich gier nie wymagam świetnej fabuły, ale Killzone trzy po prostu nie jest w stanie zaoferować mi czegokolwiek. Wielka strata czasu. Stop!
Co jest?
Nudzę się!
Ja też! Nudzę się w chuj. To co proponujesz?
Rozegrajmy to jak prawdziwi mężczyźni.
O, co to za ciosy, co to za ciosy? Wow, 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 dawaj! Oh, damn! Damn! Dobra. <laughs> Shit.